How's skating going?
Jak ci idzie?
I failed my senior test.
Oblałam egzamin. Możesz trochę odpuścić.
It'll take the edge off. Cheers.
Zdrówko.
I need Kat for a second.
Potrzebuję Kat na chwilę.
More like an hour.
Bardziej na godzinę.
We're going out tonight.
Idziemy na miasto.
Talented, hot, and rich.
Zdolny, przystojny i bogaty.
You totally bone him.
Lecisz na niego.
You're a beautiful skater.
Jesteś świetną łyżwiarką.
Perfect for pair skating.
Powinnaś jeździć w duecie z Justinem.
You should skate with Justin.
I've seen some of your old competition tapes.
Widziałem twoje stare występy, byłaś nieustraszona.
You were fearless.
You've been watching tapes of me?
Oglądasz moje nagrania?
It's my porn.
Zamiast pornosów.
Hearts beating together.
W parze znaczy z drugą osobą.
There's this thing in pair skating called another person.
Dzięki za wyjaśnienie.
Oh, thank you. I didn't realize.
It's not all on you.
Nie wszystko zależy od ciebie.
My partner's great.
Mój partner jest dobry.
And there's me. Walking disaster.
To ja ciągnę nas w dół.
Don't throw away an opportunity.
Nie odrzucaj tej szansy.
How do I learn?
Jak to zrobić?
It's instinctive.
Na wyczucie.
It's about being in sync.
Musimy się zgrać.
It's like having really grace.
To jak naprawdę świetny, rozumiem.
Okay. Yeah, I get it.
If you ever drop Kat or hurt her, you're gonna wish you didn't.
Jeśli ją upuścisz lub zranisz, pożałujesz.
Two hot guys are into you.
Ugania się za tobą dwóch przystojniaków.
I can't.
Nie mogę.
Skating's like breathing.
Łyżwiarstwo jest jak powietrze.
I can't imagine not doing it.
Nie mogę bez niego żyć.
I've always been second to you, but not with this.
Zawsze byłam druga, nie tym razem.
I know it's a pretty big risk, believing I could do this.
Podjęłam ogromne ryzyko.
So thank you.
Dziękuję.
It's not just about the skating anymore.
Nie chodzi już tylko o jazdę.
You know I'd never let you fall, right?
Nigdy nie dam ci upaść.